Cześć, witajcie, z tej strony MultiXBartek i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Hearth Stone. Dzisiejszy odcinek będzie dłuższy, ponieważ udamy się na arenę. Nie wiem właściwie, jak arena wygląda, wiem, że dokładnie się dostaje los bohatera, no właśnie, bohatera się dostaje i z losowych kart się robi talię. Myślę, że sobie walniemy, zagramy sobie w łotrem.
Zachowaj czujność.
Chociaż czy na pewno... Dobra, zagramy sobie... No właśnie, to jest to. Ja się za bardzo w sumie nie znam. Na początku swojej tury wszystkich stronników. Zaraz sobie zobaczymy. Wiecie co, w sumie zrobię chwilę cięcia i będzie timelapse, jak robię talię. Się będę zastanawiał pewnie długo.
Okej, mamy jakąś tam talię sobie zrobioną. Pewnie wiele z was, jeżeli macie już jakieś doświadczenie, powie, że ona jest beznadziejna i tak dalej, ale ja nie mam jakiegoś super doświadczenia w tej grze i zrobiłem tak, jak uważałem, że będzie ok. Lecimy. Bez przedłużania. Ten odcinek będzie dłuższy, ale też, znaczy całą arenę nagram tam jakoś na 3-4 odcinki, w zależności ile wytrwam. Pewnie, nie wiem, założę się, że pewnie podpadnę po pierwszej albo drugiej walce, bo no, nie wiem, czy dobrą mam tą talię. Jak tam pewnie mogliście zauważyć, mam dużo talii składających się z dwóch many, nie? Że się dużo potworów ma koszty many wynoszące 2. Zobaczymy, jak to będzie. O, dobrze, nie zaczynamy, tylko jesteśmy w łudzy.
Zachowaj czujność.
O, tego na razie sobie zmienię. O, jeszcze droższa, znaczy taka sama karta w sumie, ale okej, nie jest jak na razie najgorzej. Tego sobie od razu co jest? O.
To nasze miasto, frajerze. No właśnie, spadaj.
Tego sobie zrzucimy. To jest bardzo w sumie przyjemna karta, bo te mopki 4 obrażenia, jeżeli się nie wybroni. O, zabije nam go. Ale też sam zada sobie obrażenia, więc tak trochę bez sensu zrobił. Nie będzie miał many w następnej turze. Ale to już nie wnikam, jak on sobie tam sobie to zobaczył. Ale o, zniszczymy mu to. No i bardzo dobrze.
Gotowe.
Zniszczyliśmy mu teraz broń, nie ma jak zabić naszych stworów. Już widać totemami. Stawia na totemy. O, strasznie nie lubię tego totemu. Dobrze, że to tylko działa na stronników. A Zniszczy ten totem. Zadam obrażenia. I chyba rzucę tego agenta WW7.
Załatwię go na cacy.
Ups. A, dobra. Trudno się mówi.
Gotowe.
Tutaj się pobawimy tym otoczeniem się pobawimy.
Czas dingo!
Siupcza, Justin, tarczownika. To jest bardzo mocna karta.
I ty to nazywasz bronią?
Temu damy atak. Myślę, że wymienimy sobie o ten
Hej, miłych snów.
A, tak. Jakoś tak sobie w miarę myślę opłacalnie wymieniliśmy. Zaraz sobie zrzucę to ostrze. Co myślę będzie dość silne.
<laughs> Chyba sobie jaja robisz.
<laughs> Jakie fajne. Ale on teraz nie ma many praktycznie na żadnego z tych. Wydaje mi się, że nie ma many na żadnego ze stronników. Swoją drogą strasznie fajny ma ten tekst, jak się go wrzuca. Ale gdybym teraz tak zagrał... Nie, to nie jest okrzyk bojowy, więc to nic mi nie da praktycznie. 7 ataku. 4. Tutaj.
Tyle możliwości.
A wiecie co? Zagramy sobie tak. I mamy teraz kombinację.
Gotowe.
I wymienimy sobie tak.
Hej, miłych snów.
No i dobra. Jak na razie idzie wszystko po mojej myśli. Mam nadzieję, że on ma dużo kart w ręce. Więc to nie widzę tego zbyt dobrze. Totemy, totemy.
Dołącz lub zgiń! Mnie tam jedno.
<laughs> Pewnie też tak. O, mamy też tego bandytę nieskornych. To wyrzucimy go od razu.
To nasze miasto, frajerze!
Oby strzegli mnie przodkowie!
Tego też zarzucimy. Ach, źle zrobiłem.
Każdemu się zdarza.
Bo miałem najpierw to, chciałem najpierw wyrzucić, a potem to. Kurczę. Ach, no cóż.
Hej, miłych snów.
Napieprzamy. Nie ma tam co się opierdzielać. On teraz przegra, tak mi się wydaje przynajmniej, bo jeszcze sobie zarzucimy to ostrze skrytobójcy, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. No pierwsza walka idzie na razie bardzo dobrze. Poleciał.
Proszę. Czyżby on próbował coś zrobić? To już jest niemożliwe, żeby chyba wyczyścił mi cały stół. O, dziękuję za kryształ many. Co kombinujesz? A co, zabrał mi ten kryształ many? Nie, cały czas go posiadam. To jest w sumie dobry deal. Ile ta karta kosztuje? 3 punkty many, 4-2. No. Ma szarżę niby.
Kartu, kartu, a czas ucieka.
Czas się kończy. Podejmij decyzję. Znaczy dobiera kartę, czy atak dostaje? Dobiera kartę. Dobra, ale to stracił. No właśnie przegrał tym. Chociaż nie. Nie, jeszcze nie. Chyba że jakaś karta zadaj. Nie, dobra, jeszcze przeżyję, ale w następnej turze go zniszczę.
No to do roboty.
Masz jeden punkt życia.
Tarcze w górę!
Rzucimy. Zarzucimy sobie tę kartą. Bardzo w sumie przyjemna jest ta karta. Zwłaszcza jeżeli mamy jakichś takich dwóch tankowatych tanków. Tankowanych tanków. No, zwłaszcza jeżeli mamy jakichś takich dwóch tanków i rzucamy między nich tą kartę, więc to jest super, świetne. Albo na przykład
Schowaj się za mnie!
Berserker. No proszę, dobra. Teraz już nie mam wyboru. Muszę najpierw go... Ale nie, mam ogłuszenie, to jest okej. Dobrze, bo cofniemy sobie. Dobra, już nie masz many, nie masz nic jak zagrać. Zakończ turę. Ogłuszymy sobie tego.
No to do roboty.
I go zdejmiemy. No i bardzo ładnie. Pierwszy mecz z areny został przeze mnie wygrany. Ja tą bohaterką nie mam jeszcze tego 10 poziomu zdobytego, więc wszystkich kart nie mam klasowych.
Świetnie! Każde zwycięstwo ulepsza twój klucz nagród.
Aha, no dobra, to akurat już wiedziałem, bo tam sobie obejrzałem na YouTubie. Jakieś poradniki, znaczy tak po prostu, jak to wszystko wygląda na arenie. Czekajcie, ja wyłączę sobie telefon, żeby niczym nie pierdział. Bo Boże, bo tu... Jest Mamy już kolejnego przeciwnika.
Valera Sanguinar kontra Uther Światłodzierżca! Będę walczyć z honorem.
Zachowaj czujność.
Lecimy. A, zaczynamy, kurczę. O, to tak, to sobie wymienimy. Na potem zostawimy sobie to. 3, 3. A, jest dobrze. Też to jest kombinacja, więc nie za bardzo. No, mamy takie karty. No, trzecia, czwarta tura, nie? A ta tura to jest na późniejsze.
Czuję krew.
Czujesz krew? Ciekawe. Dobra, to tak. Tego nie możemy. Okej. No to bierzemy mieczyki. Możemy zaatakować, nie?
No to do roboty.
Nie. Będziemy sobie go tam szturchać lekko. Tymi naszymi sztyletami z pasywki.
Daj tu puścić ci no krwi!
Nie zrozumiałem, co on powiedział. Okej. Mamy czempiona z Wichrogrodu. No, to sobie zostawimy na potem, myślę. Zarzucimy na razie wodę na grzbiety. Tego bym zniszczył, ale nie.
No to do roboty.
Na razie będziemy szturchać. Dobra, pasywka nam już zeszła. Strasznie lubię tego czempiona z Wichrogrodu. Według mnie to powinien być w każdej talii. Niezależnie od tego, czy to mag, kapłan, łotr, czy cokolwiek innego. Zastanawiam się, na jakiej zasadzie działa ten szał. Ale mam, widzę, bardzo podobną kartę. Że on ma jeszcze prowokację. Okej. Wiecie co? Użyjemy sobie tego. To będzie w miarę okej.
No to do roboty.
Będziemy sztylety sobie przyzwiemy i lecimy dalej. Myślę, że to było nawet okej zagranie. Już strzelamy sobie z katapulty. To jest swoją drogą strasznie fajne, że można sobie bawić się otoczeniem. O, dobrze, trafiłem nawet kogoś.
Tak sobie myślę.
Oby strzegli mnie przodkowie!
Dobra, rzucimy. Znowu zapomniałem krzesło zmienić na nagrywanie. Ale to już tam nieważne. Zmienimy sztylety, żebyśmy mieli już nowe, bo i tak nie mam z kim zagrać.
No to do roboty.
A oni są zmuszeni zaatakować tego Taurena naszego, bo ma prowokację. Szał, czekajcie. Kiedy ten strażnik jest rany, o, jaka ładna karta. Na Utera ten? Siła zaklęć? No dobra, może nie miał jakichś ciekawszych kart.
I ty to nazywasz bronią?
Dobra, zrobimy sobie w ten sposób. O,
Pokaż, co potrafisz!
walny bohatera. Myślę, że wezmę sztylety od nowa. Zrobię po prostu te sztylety.
No to do roboty.
No i już. Jest okej.
Nie na mojej warcie.
A, to dobra karta. Dzisiaj podpakował trochę tego smoczka.
Przestrzegaj zasad!
Takie karty ma dość nieźle wzmagające, też takie ataki, nie wiem, jak to nazwać. O kurczę.
To będzie nasza słodka tajemnica.
Dobra, musimy zaraz zagrać. Takie, zrobić dobre skille. Bo on teraz na stole no, miażdży mnie. Czekaj, jak zwykle to krzesło. Po prostu mnie miażdży na stole.
Tak sobie myślę.
To sobie damy. Dobra. Jeden padł. Mamy teraz kombinację. Teraz rzucimy tym. Według tego, co jest napisane na kombinacji, ta karta powinna wrócić nam na rękę i zagramy sobie ognika z Warcrafta. O.
No to do roboty.
On mnie teraz to ładnie obije, ale myślę... Ło, proszę bardzo. To jest strasznie fajna karta w sumie. Wróciła mi do ręki. Tylko 2 punkty. No,
Sprawiedliwość.
dobra. Teraz pewnie przegram. To na szczęście mamy 3 możliwości przegranej. Czy...
Szybcy, że zaraz to przegram, ale
Podziwiaj potęgę Wichrogrodu!
bo nie mam czego innego. Ale nie, dobra, na razie zostawię.
No to do roboty.
Tą dobiję. No co prawda dostanę trochę obrażeń, ale myślę, że to nie będzie jakoś super złe. On może łatwo zdjąć, bo to ma 5 ataku, prawda? Się zastanawiam się, czy tego nie rzucić. Ale... A nie, dobra, zostawimy. Na razie niech będzie na widoku ten czempion z Wichrogrodu. No. Zmienił go. Nieźle go zdjął. Kur. W sumie mogłem się spodziewać czegoś takiego.
<laughs> Chyba sobie jaja robisz.
No to już jest raczej moja porażka. No, dokładnie. Chyba że coś takiego zrobię. No dobra, to nie było zbyt dobre. Bo nie wiedziałem, czy to okrzyk bojowy też, ale no...
Daj temu stronnikowi turę na przygotowanie.
Nie przeniosło mi tego okrzyku. Ach. Mogłem już tego sobie skopiować. Ale myślałem, że okrzyk bojowy przejdzie razem z kopią. A to tylko marna podróba.
Tyle możliwości.
No dobra, to...
No to do roboty.
I tak już nie mam szans na w ogóle jakąkolwiek wygraną, bo on jednym mobem mnie ściąga. No, dokładnie. To jest. Jedna wygrana, jedna przegrana. 16 minut, to jest ponad 16 minut, w sumie 20 minuta już jest. A, klucz zostaje. No dobra, to by było na tyle z naszych dzisiejszych zmagań z areny i zapraszam was na kolejne odcinki z Hearthstone'a. Trzymajcie się, cześć!